Przygotowaliśmy dla Was szereg różnych atrakcji. Chciałam powiedzieć, że o godzinie dziesiątej czterdzieści odbędzie się pokaz
Jedna mówi co innego, druga co innego. Dobra, zrobimy tak. W odcinku prostym strumień tego światła sięga nawet do dwóch kilometrów. Pracujemy w ten sposób, że jeden policjant jest kierowcą, drugi, tak jak tutaj stoi manekin, steruje tym e, reflektorem. Można go obracać dookoła, podnosić. Można również zmieniać strumień światła, szerokość, e, również nawet kształt. E, przy takim nasłonecznieniu również e, jest tak mocny ten, e, ta, ten strumień światła, że będzie widoczny nawet jeśli byśmy go skierowali na tą ścianę. Ta żółta skrzyneczka, co tutaj jest, to tak zwany generator e, prądu, z czego właśnie ten olśniewacz czerpie energię. E, przy zabezpieczeniach znowu meczy, meczy albo jakichś imprez masowych.
Tak? E, tutaj mamy zabudowę, e, w której znajduje się farba. E, można mieszać e, w procentach, czyli do sześciu procent nawet. E, pot- farba jest do mieszania z wodą i wtedy, e, jeżeli polejemy kogoś wodą, to wiemy, która osoba została polana i możemy tą osobę złapać. Możemy dodać też gazu tego.
Znaczy, że mnie.
E, pojemność tego pojazdu to dziewięć tysięcy litrów wody.
Pana jakby co, to ja jestem najniegrzeczniejsza w przedszkolu.
Z tyłu mamy otwarte e, pomieszczenie, znaczy się przedział, czyli tam jest silnik, który napędza ciśnienie tej wody. Ciśnienie jest bardzo duże, także z górnego działka spokojnie tam do tej uliczki można efektownie zadziałać.
A pan pokaże, jak to się strzela?
No tak, no.
Pan pokaże, jak to się strzela, bo ja no to mogę stanąć, no niech pan na mnie.
Dodatkowo są jeszcze dysze obronne, czyli jeżeli ktoś rzuci jakiś zapalony e, przedmiot.
No w takim wieku mniej więcej to wiem.
No, my mamy, wie pan, To wiemy, jak dopadną do czegoś.
Słuchajcie, to jest automatyczna wyrzutnia granatów łzawiących. Do obsługi tego sprzętu są używane cztery osoby. Jest dowódca drużyny, kierowca, celowniczy i ładowniczy.
Armatkę do Podejdź bliżej, podejdź bliżej.
Słucham? Czyli, jak sama nazwa mówi, z tych, z tych luf są wyrzucane granaty. Jak granat upadnie, powstaje obłok, obłok, chmura, zasięg sto osiemdziesiąt metrów, tak mówi instrukcja. Ja tego potwierdzić nie mogę, bo tak nigdy nie miałem okazji, szczerze powiedziawszy.
Aha. Czyli co, w Białymstoku często korzystacie z tego?
Nie.
No bo...
Pani ostatni raz to chyba stan wojenny podejrzewam i tak.
Tak.
Tylko na ćwiczeniach, na poligonie, a to teraz też trzeba mieć specjalne zezwolenie, bo to nie jest tak łatwo. Bo tam ludzie się skarżą, bo gdzieś się przedostają.
Dwa to już niebezpiecznie.
Ja wiem, jak to się
Nasmarowana.
Ale bardziej.
Musi być lepiące, żeby nie zardzewiało. Żeby działało.
Ja mogę
Nie, no już nie, to nie tak, nie tak
A to...
Ja wyjdę tam, brzyk, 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 odczepię się i do mnie. I za mną, tak, tak, po głowę. Bo inaczej będę musiał
O, on się no, prawda? Prawda. Ale to, ale to nie łatwe, prawda? No, łatwe, bo tu jest...
Główkę, żeby pan ciebie widział. Gosia, wychyl główkę na bok do pana Marcina. Gabrysia, podniesie czapkę, żeby pan oczy widział.
Nie tą nogą, widzisz, trzeba było, tamtą nogą trzeba było.
Właśnie, dajcie innym teraz usiąść.
Tak.
Chodźcie.
Ja za chwilę.
Co? Jeszcze nogi muszą urosnąć, nie? To...
A ja na hopsajnie.
To z panem Marcinem się zabierzesz.
Na trampolinę będzie.